Kontynuujemy cykl materiałów zrealizowanych w Centrum Medycznym B M Quality Med w Gliwicach. Dziś porozmawiamy o tym, z jakimi dolegliwościami pomaga uporać się nowoczesna dermatologia. W roli eksperta doktor nauk medycznych Aleksandra Damasiewicz-Bodzek, specjalista dermatologii i medycyny estetycznej. Pani doktor jest pracownikiem naukowo-dydaktycznym Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. Ponadto jest autorką licznych prac naukowych. Jest także członkiem Polskiego Towarzystwa Dermatologicznego.
Pani doktor, chcemy zadbać o naszą skórę, chcemy wyglądać pięknie, często korzystamy z rozmaitych zabiegów upiększających, ale nie powinniśmy zapominać o tym, że warto od czasu do czasu odwiedzić gabinet lekarza, specjalisty, dermatologa. Powiedzmy naszym widzom, czym przede wszystkim zajmuje się dermatolog.
Dermatolog zajmuje się rozpoznawaniem i leczeniem rozmaitych chorób skóry, zarówno tych o podłożu infekcyjnym, a więc chorób bakteryjnych, wirusowych, grzybiczych, drożdżakowych, pasożytniczych, jak i innych dermatoz, tak zwanych rumieniowych, grudkowych, pęcherzowych, które mają różne przyczyny, różny patomechanizm powstawania, mogą mieć charakter zmian alergicznych, mogą mieć charakter zmian immunologicznych, autoimmunologicznych, mogą mieć podłoże genetyczne i mogą mieć wiele, wiele jeszcze innych różnych przyczyn. I tego typu schorzenia diagnozujemy, tego typu schorzenia leczymy.
Ale w gabinecie dermatologa pojawiają się również pacjenci, których zmiany skórne budzą pewnego rodzaju obawy o podłożu onkologicznym.
Tak, szczególnie ważna rola dermatologa polega na wczesnym rozpoznawaniu rozmaitych zmian przednowotworowych i nowotworów skóry. Zarówno tych zmian, które wywodzą się z nabłonka, a więc mam tu na myśli stany przedrakowe, mam tu na myśli raki skóry, jak i tych zmian, które wywodzą się z komórek barwnikotwórczych, a więc z melanocytów.
Powiedzmy teraz kilka słów na temat diagnozowania takich właśnie zmian.
Szczególnie przydatnym narzędziem jest tutaj dermatoskop. Badanie dermoskopowe pozwala nam fajnie różnicować zmiany barwnikowe, na przykład nie budzące niepokoju onkologicznego, od tych podejrzanych, atypowych, które powinniśmy na przykład usunąć. Pomaga również różnicować stany przedrakowe od jakichś zwykłych zmian, na przykład o charakterze degeneracyjnym.
Pani doktor, jakimi metodami zabiegowymi dysponuje dermatolog?
Wiele zmian skórnych o typie rozrostów łagodnych, takich jak na przykład włókniaki, naczyniaki, o typie wspomnianych już zmian destrukcyjnych, jak na przykład brodawki łojotokowe, zwane też starczymi nieładnie, yy, zmiany infekcyjne, jak brodawki wirusowe chociażby, czy ogniska mięczaka zakaźnego, możemy skutecznie leczyć zabiegami krioterapii. Inne zmiany, jak chociażby na przykład Rozszerzone trwale naczynia krwionośne, tak zwane teleangiektazje, możemy skutecznie usuwać światłem laserowym o odpowiedniej długości fali.
Warto pamiętać o tym, że gabinet dermatologa powinniśmy odwiedzić także wtedy, kiedy mamy zamiar skorzystać z usług chociażby lekarza medycyny estetycznej. Dlaczego to tak ważne, aby lekarz medycyny estetycznej współpracował z dermatologiem?
Jest to bardzo istotna rzecz, dlatego że zabiegi medycyny estetycznej mają swoje ograniczenia, mają swoje przeciwwskazania, nie jest ich wcale mało. I bardzo istotną sprawą jest, żeby taki zabieg poprzedzony był konsultacją dermatologiczną. Wtedy pacjent jest spokojny, że nie ma w obrębie skóry nic, czy w obrębie skóry, który chcemy objąć takim zabiegiem, nie ma nic, co może potem sprzyjać powstawaniu na przykład po prostu powikłań po zabiegach medycyny estetycznej.
Po wizycie u dermatologa możemy wybrać się do lekarza medycyny estetycznej, który z pewnością doradzi nam stosowny dla nas zabieg, zabieg dopasowany do naszego wieku oraz kondycji skóry.
Bardzo dużym zainteresowaniem cieszą się zabiegi z medycyny estetycznej. Wykonujemy liposukcję za pomocą iniekcji. Wykorzystujemy również do wypełniania zmarszczek kwas hialuronowy, botoks, ale jedną taką naprawdę innowacyjną super metodą jest wykorzystanie nici liftingujących do poprawy owalu twarzy i trzeba nadmienić, że efekty są prawie natychmiastowe.